Minęła 21:30. Katarzyna Kulik, witam Państwa w wielkanocny wieczór 11 kwietnia. Mam nadzieję, że przyjemnie spędzili Państwo dzisiejszy świąteczny dzień i jest mi miło, że kilka chwil spędzą Państwo również z nami. A nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczynam od informacji dotyczącej wczorajszego losowania dużego lotka, po którym stwierdzono jedną wygraną pierwszego stopnia, która wyniosła 7 107 933 zł. Zakład, na którym grający sam wytypował 6 szczęśliwych liczb, został zawarty w Legnicy, w kolekturze przy ulicy Spokojnej. Jest to wrocławski oddział totalizatora sportowego. Bardzo serdecznie gratulujemy tak wysokiej wygranej. A za chwilę rozpoczniemy nasze dzisiejsze losowanie, które zgodnie z regulaminem gier liczbowych będzie się odbywało w obecności Komisji Kontroli Gier i Zakładów. A dziś, jak w każdą niedzielę, mamy jedno losowanie, losowanie multilotka. Serdecznie Państwa zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 27, 45, 71, 50, 6, 72, 16, 78, 76, 24, 9, 23, 20, 75, 39, 7, 3, 69, 28, i 57. W ten sposób zakończyliśmy dzisiejsze losowanie. Za chwilę powtórzę Państwu wyniki, ale przedtem mam dla Państwa informację o sprzedaży loterii pieniężnej totalizatora sportowego Loteria Giełdowa, w której pula na wygrane to prawie 12,5 miliona złotych. I na zakończenie powtarzam Państwu 20 liczb wylosowanych dziś w multilotku. 27, 45, 71, 50, 6, 72, 16, 78, 76, 24, 9, 23, 20, 75, 39, 7, 3, 69, 28 i 57. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym losowaniu. Dziękuję również Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Jutro Studio Lotto o godzinie 21:30, a w nim dwa losowania, multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Serdecznie Państwa zapraszam, a teraz już żegnam się. Życzę jutro miłego świętowania i oczywiście mokrego dyngusa. Dobranoc.